Cześć mistrzu.
Cześć, cześć.
To dzisiaj idziemy do tej świątyni po księgę, tak?
Tak, tak.
Aha. A masz jakąś mapę, jak dojść do świątyni?
A ja wiem, zaraz zobaczę. Gdzieś tu chyba na półce powinno być. Oj. Ja wiem, może być. Bo ja na chwilę wziąłem sobie półkę całą. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie tu jest mapa? Gdzie tu jest mapa, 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 mapa. Mapa, mapa.
Jupi.
No poczekaj chwilę, my się zaraz na dworze spotkamy.
Dobra, to ja czekam już tu przy wejściu przy wodospadzie.
Okej.
Ale fajnie. O.
Gdzie jest?
Tutaj.
Nauczyłem się mocy teleportowania.
Aha. A nauczysz mnie też? A to może później.
To jest bardzo ciężko. Musisz w nocy zabijać takie potwory, takie, które mają długie nogi.
Okej, dobra tam.
Takie strasznie wysokie. Chodź, idziemy.
Dobra.
Czekaj. Jeszcze muszę poczytać.
A takie jedno pytanie. Mamy jakiś plan?
Tak, taki mały, w miarę mały mamy. Okej.
Czy taki w miarę, czyli?
Czyli już musimy iść w tamtą stronę. Nie, nie, chyba nie w tamtą. Tam musimy iść. Z tego co sądzę.
To może zatrzymamy się trochę wcześniej przed świątynią i wyjawisz mi cały plan.
Okej, okej. Czekaj, bo ja tutaj...
Wow. Fajna teleportacja.
Widzę ją.
To może chodźmy tutaj za drzewo? Mistrzu.
Ja jestem. Spokojnie, o mnie się nie martw.
Może by tak nie znienacka, tylko po kolei. Weź mi powiedz plan.
No to pierwsze, co musimy zrobić, to musimy tam dojść.
Mhm.
Zabrać jajo smoka.
Że co?
No i książkę taką wziąć. Tylko taką podobną do tej, ale
Zająć życie z innym tytułem.
tak. No to ty idź mostem pełnym przeszkód, a ja spróbuję odwrócić uwagę tych straży.
Poczekaj, bo mi tutaj coś nie gra. To jest jakaś świątynia klanu, tak?
Tak, tak, ale nie naszego.
To jeśli to nie naszego klanu, to ta świątynia nie powinna mieć jakichś takich pułapek przed ich wejściem lub bram.
Powinna mieć i chyba ma. Więc lepiej na siebie uważaj.
Aha, może jakaś podpowiedź?
Uważaj na moście, tam zawsze najwięcej pułapek jest.
Aha. Ała.
A ja spróbuję ich szybko straszyć.
No to widzimy się gdzie? Przy książce? Albo w... To widzimy się w domu może tak.
Nie, ale przy książce może być.
Okej, albo w niebie.
A, bo tam.
No to dawaj.
No to ty biegnij, dawaj, dawaj.
Upsi. What's up? Yeah! O. Myślałem, że będzie gorzej. Mistrz. Najpierw trzeba zebrać jajo smoka. Mistrzu!
Ty tam zostań i wejdź na piętro.
Okej. Ojej.
To jest to jajo smoka. Ups. Chyba coś nie tego zrobiłem. O, mistrzu.
Okej. Musimy się ten...
O.
Szybko, szybko. Musimy uciec. Teraz. Znalazłem prawidłowe jaja smoka. Więc
O, książka.
ja wezmę spokojnie. Dobra.
To co? O, łódka. Dawaj, szybko uciekamy.
Dawaj, ja się spróbuję przeteleportować.
O, tak. Ucieczka, szybko, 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 szybko.
Zostawię tutaj tą mapę.
A! Strzelają! Raz, dwa, trzy. A! Myślałem, że będzie gorzej. Mistrzu. Okej, mam książkę. Teraz byle im uciec. Ciekawe, co z mistrzem. Ała. No nie no. To chyba jakieś żarty. Mistrzu.
A to ty.
Co to było? Kurde. Mistrzu pomocy. Jeszcze trochę. Mistrzu, masz coś do jedzenia? O Jezu. Mam książkę. O.
Się w niej ucz. A ja pójdę odwrócić uwagę straży.
O.
Jeszcze.
Okej.
Nie, weź mój zastępczy miecz.
Ale fajnie świeci się. Moja głowa. Co tymczasem mógłbym zrobić? Nie wygląda zbyt dobrze. Kurde. Ciekawe, czy mistrz pomyślał o apteczce lub o czymś. Raczej nie. Kurde. Mistrz. Mistrzu. Oj, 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 oj. Dawaj, dawaj. Jest. Chodź szybko, mistrzu. I zamykamy. O. No to... Ty, mistrzu, idź spać, a ja przeczytam książkę.
Czytaj, zobaczymy się rano.
Okej, cześć, pa.